Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewny, że to jest pięćdziesiąt centów. Jak widzicie, tu było dwa euro, tu mamy je obok sygnał na pięćdziesiąt centów. Tak, tu były ubite jedna i druga moneta, nawet widać. Dwa pięćdziesiąt centów, tego sygnału nie wysłyszałem. No to mamy dziewięćdziesiąt centów. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Moi drodzy, po dłuższej przerwie w niekopaniu wróciłem na wykopki. O, właśnie mi ptak osrał szybę. Dobra, na szczęście chyba. Do brzegu. Dzisiaj kopię w, w parku. W wakacje, patrząc na filmikach, sporo ludzi się tam kręci, więc może coś pogubili. Jeszcze trochę przeziębiony jestem, od tygodnia się zmagam, nie wiem, z jakimś wirusem. <clears throat> Opady, raczej kaszel, e, lekki katar, no ale to siadło bardziej na krtań. E, wybaczcie mi ten dźwięk mojego głosu, no trudno, ale funkcjonować mogę, więc na wykopki idę. Dobra, widzimy się na miejscu przy pierwszym sygnale. Zostańcie ze mną. Pierwszy sygnał na miejscu i mamy tu kawałek złomu dosyć sporej wielkości i wagi. Myślę, że z pół kilo to ma. No dobra, taki pierwszy sygnał. Idziemy dalej z koksem. Drugi mój sygnał. Tu odbicie ładne, biło sześćdziesiąt sześć, dwa euro. Bardzo ładnie się zaczyna. Tak ja to lubię. dwa euro na wstępie i lecimy dalej. Jak widzicie, tu było dwa euro, tu mamy je obok sygnał na pięćdziesiąt centów. Bo siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem mi było, mi biło. Czyli mamy, o jest. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt centów jest. Subcio. Tu mam taki wysoki sygnał. Nie wiem, co to jest. Jest to z takim zaczepem do kluczy. Czy to się otwiera? Tak, chyba tak. Cholera wie. Spróbuję to jakoś otworzyć. Nie, tutaj jest jakiś przycisk. A może to była lampka dla psów. Tak to wygląda. Tutaj jest włącznik. Oczywiście już to nie działa. Pordzewiało. I chyba to się na obroże po prostu zakładało. No ciekawy fancik, ciekawy. Taka lampeczka dla piesia. Dobra, idziemy dalej. Sygnał siedemdziesiąt siedem. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewny, że to jest pięćdziesiąt centów, ale się okaże to wszystko za chwilę. W tym miejscu dokładnie będzie.
No i mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. No to trzy euro już mamy, nie wiem, w piętnaście minut. Coś takiego. Co my tu mamy? Uuu, stary guzik. Z tym wzorkiem guzik już się... Guzik już nieraz spotkałem. Bardzo fajny fancik. Kto by się spodziewał tego wzorku? Coś kwiatek, słoneczko, jak to można nazwać? Macie w powiększeniu. Taki guzior jest. Dość głęboko był. Sygnał jakby na dziesięć centów, ale nie do końca, więc zobaczymy to razem. Co to? O, jest dziesięć centów. Czyli jednak przeczucie mnie nie myliło. Fajnie. I takie sygnały też się zdarzają. No, ktoś miał dość szybką potrzebę użycia tego dobra. Lepiej tak niż w ogóle. No, mamy taki ciekawy sygnał. A cóż my tu mamy? Podkładka. Tak, raczej podkładka jakaś ładnie biła. Tak. Swoje lata ma, ale to na moje podkładka. No. Okej. Cóż tu za kółeczko mamy? Psie kółeczko? Nie, guziczek. W polu bym powiedział, że to arseniak, a tutaj po prostu powiem, że zwykły, płaski guzik. Pojawił mi się moniak, ale to nie będzie współcześniak. O, jedna mareczka. Jedna mareczka. P R L-ka niemiecka. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty albo sześćdziesiąty. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. No i bardzo, bardzo fajnie, bardzo leciła nawet jak na P R L-kę monetka. Fajna. Stały sygnał siedemdziesiąt pięć na garecie, to może być dwadzieścia centów, a to może być polmus. Wolałbym to pierwsze. No i mamy. Ale to nie będzie ani to, ani to. Tu mamy jakąś zagraniczną jeszcze monetę. R F dziewięćdziesiąty drugi rok. A nie, jest dwadzieścia centów, ok. Ten rewers mnie bardzo zmylił. Nie wiem, to chyba jakiś znak zodiaku, może panna. Dobra, ale jest dwadzieścia centów. Jakieś może ze trzydzieści centymetrów dalej. Sygnał na dziesięć centów. To pokusimy się i sprawdzimy ten sygnał.
Tu będzie w głębi. No i jest sygnał. Hmm, też dwudziestocentówka. To wszystko? Nie. Bo oprócz tych dwudziestu tu będzie w środku jeszcze jakiś sygnał. Co ja wam mówię? Przecież jesteście wszyscy wiedzieć, wiecie o co chodzi w tym wszystkim. No jest dziesięć centów. Dobra. Czyli ja słyszałem tą dziesięciocentówkę, a tą dwudziestą, dwudziestką nie naszedłem. Cewką, tylko pinpointerem. Ok. Doszedłem do takiego zagajnika, takiego miejsca, gdzie jest bardzo dużo sygnałów. Tam było spokojniej wcześniej. I już muszę bardziej się skupić nad tym, nad tymi sygnałami. Miałem dwadzieścia centów, ale rozmawiałem z panem, więc nie nagrałem, a tu mamy dziesięć centów i dwadzieścia. Ok, było w jednej. Musiały być bliźniaki. Tak, tu były ubite jedna i druga moneta, nawet widać. dwadzieścia i dziesięć centów. No i bardzo ładnie. Wszystko? Wszystko. trzydzieści centów w jednym dołku. Sygnał sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć. Taki bardzo stabilny, mocny sygnał. A czym się on okaże? Ok. Kawałkiem puszki aluminiowej. Wieczka lub denka. No okej. Kolejna okazja na dwadzieścia centów. Czy tak będzie? Będzie. Wszystko? Nie, bo jeszcze tu był jeden sygnał. I, i też dwadzieścia centów. Znów bliźniaczki się trafiły. Ale coś tu mamy jeszcze jeden sygnał. Cóż to może być takiego? No i pięćdziesiąt centów. Tego sygnału nie wysłyszałem. No to mamy dziewięćdziesiąt centów. Wsio. Jak do tej pory wsio. No i bardzo ładnie. Uwaga, uwaga, coś mamy tu chyba ciekawego. Jest zawieszka. Czy przypinka? A, bardziej przypinka. Panda. Pandę. Widzę pandę. No, zwykła jakaś taka aluminiowa, ale, ale oko cieszy. Ale mi tutaj niespodziewanie, świeżutkie prawie. jeden euro. Wsio, wsio. No, jeden euro chyba niedawno zgubione. Na pewno w tym sezonie.
Sygnał na dziesięć centów. No, to już taka glinka trochę bardziej, ale nie najgorzej się w niej kopie. O Jezu, ale Magdalena. Magdzia taka soczysta. Głęboki. Ale w dobrą stronę idziemy. No dobra, Magdalenka trzymała w ryzach takie wieczko albo denko. Nie wiem, czy to jest od puszeczki, czy może od zegarka. Eee, jakieś puszeczki. Dobra, takie coś. Dobrze wygląda. Sygnał osiemdziesiąt sześć. Ale mamy samochodzik, terenówkę jakąś. Monster Truck raczej to nie jest, ale jest taki pick-up. cztery na cztery truck. Niezła furka. I się zachowało w fajnym stanie. No jeden z ostatnich sygnałów jeszcze. Parę. I kończymy. Oj, ktoś zgubił kluczyk. I to jeszcze z numerem seryjnym. Pewnie wynajmował od spółdzielni i ma z numerem seryjnym klucz. Może się uda go znaleźć właściciela. Sygnał był monetowy, ale monetka to nie jest, a jest obroża pieska, raczej zawieszka Haribo. I mamy numer telefonu. Nie pokażę końcówki. zero zero dziewiętnaście. Tu są numery telefonu do właściciela pieska. Ok. I chyba tym sposobem skończymy dzisiejsze kopanie. I za chwilę zrobię podsumowanie. Dobra, moi drodzy, zapraszam do podsumowania. Dwie godziny kopania, mniej więcej. Ile kroków tysięcy zrobiłem? cztery tysiące kroków? cztery tysiące kroków. Podsumowanie. W monetach współczesnych sześć euro równe. Jedna mareczka z P R L-ki. Troszeczkę zawieszek, tu jakaś, jakieś pandy. Tu zawieszka psia z numerem telefonu. Dwa guziczki, jak już widzieliście wcześniej. On jest dosyć stary, ten guziczek. Nie wiem, może ma ze sto pięćdziesiąt dwieście lat. Tutaj płaski kluczyk. To nie wiem, co to jest, jakieś obicie, czy co to mogło być. Tutaj ma dwa bolce na końcu. Ciekawe coś to jest. No i autko. I to jest prawdopodobnie światełko pies, dla pieska się włączało i tu się do obroży przypinało. Tak to się prezentuje.
No to dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Pochodzone, dwie godzinki pokopane. No i co? Widzimy się na kolejnych wykopkach już prawdopodobnie albo z Dawidem, albo z Kamilem. A tu jest jeszcze kolejne pole, które nie przeczesałem, polano. To będzie w kolejnym odcinku, tutaj dokładnie.